Abes, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestuję sobie puszki dymne od Ark-O. Tak to się prezentuje. Za takie puszeczki trzeba zapłacić. Najtaniej znalazłem po 21 zł. Najdrożej nawet po 40 zł za tą puszkę, ale skoro da się kupić je za 20 zł, 22, no to taką cenę też będę respektował, taką cenę, o takiej cenie będę mówił i przy ocenie też będę się odnosił do tej ceny, bo po prostu po co przepłacać. Kolorów jest naprawdę masa. Ja tutaj mam trzy wersje kolorystyczne, pomarańczową, żółtą oraz zieloną. Kolorki mimo wszystko dość podobne. Co tu można powiedzieć o tych puszeczkach? Tutaj jest data przydatności w ogóle do 2025 roku, do marca. Odpalany na zawleczkę, bezpieczny dystans 5 metrów. Tutaj mamy coś ciekawego, nie. Przydałoby się NEC. Gdzie jest gramatura tego produktu? NEC 90 gram. No co jak co za cenę, tak powiedzmy nawet 25 zł gdyby kosztowały, to wciąż gramatura 90 gram to świetny wynik w tych pieniądzach. Tak to wygląda po odpakowaniu. Mamy tu, nie mamy takiej klasycznej zawleczki, mamy taki sznurek, ale no działa to dokładnie na tej samej zasadzie, powiedzmy. Przetestujemy sobie te świece, zobaczymy jak to będzie działać. Tutaj też 90, tutaj też 90, wszystkie mają tyle samo i czas działania około 60 sekund. Zobaczymy, czy finalnie czas się będzie zgadzał. Zapraszam Was jeszcze do wzięcia udziału w konkursie oraz oczywiście do wszystkich linków w opisie, czyli mój Instagram, TikTok, grupy na Facebooku, inne takie rzeczy oraz sklep odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy na 15% zniżki na wszystkie artykuły nieprzecenione. Skoro odpakowałem pierwszą żółtą, to wezmę żółtą jako pierwszą. Zamontuję Was tylko na statywie i za chwilkę się widzimy. Z powrotem biorę naszą świecę. Tu ciągle jest ten bajzel po ostatnich testach świec dymnych oraz flar oraz rac i innych ogni bengalskich, a ja mianowicie już ciągam za nasz sznurek prosto pionowo każą, nie jakoś na bok, tylko pionowo, także robimy tak jak każą.
Czasowo zgadza się, minutka, nawet trochę ponad, choć nie wiem, no te ostatnie sekundy trochę przygaśnięte, ale no nic dziwnego. Co jak co, ale no jest to świetna świeca dymna. Gęstość efektu i to nie tylko przy wylocie, tylko przez ładny <laughs> słup dymu. Naprawdę bardzo, bardzo gęsty dym. Kolorek ładny, faktycznie intensywny żółty, nie jakiś tam biało-żółty czy kolor moczu, więc tu naprawdę bardzo wielki plus. Klasycznie puszeczka jest metalowa, więc uważajcie, bo jest dość ładnie nagrzana. No, nie oszukujmy się. Sznureczek zadziałał jak należy. Podkreśliłem to, że ciągnąć do góry, bo pamiętam, że jak oglądałem niektóre testy, no to tam faktycznie był problem, jeśli ktoś to źle pociągnął, więc ciągnijcie faktycznie pionowo w górę, a nie jakoś tak na bok. Wezmę sobie teraz pomarańczową. Na razie jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego produktu. Szczerze mówiąc, chyba za 20 zł nie dostaniecie lepszej świecy dymnej. Taka jest prawda. Minusem może być to, że jest średnia do trzymania w łapach. Nie będę mówił, że nie, bo widziałem nagrania, w których ludzie po prostu za podstawę tak trzymali w jakichś grubych rękawiczkach i dało się, ale nie będę tego polecał oczywiście, żeby nie było. No i co, lecimy z naszą pomarańczową. Bardzo mi się też podoba jeden taki smaczek na samej świecy, a mianowicie ten napis <laughs> no, składa się w dość ciekawy skrót, tym bardziej, że no każda ta litera początkowego słowa jest tak z wielkiej, tak dość podkreślona, więc chyba jest to celowy zabieg? Raczej tak, no nie oszukujmy się. Myślę, że większość z Was wie, do czego to pije, a skoro jest to pirotechnika stadionowa, to taki smaczek na pewno ucieszył niejedną osobę, niejednego kibica. Także lecimy do pomarańczowej świecy dymnej, odpalamy i widzimy się już przy samym dymku.
Po raz kolejny minutkę to on luźno, luźno miał. I po raz kolejny mógłbym powiedzieć dokładnie to samo, co o poprzedniku. Piękny kolor, faktycznie intensywny, pomarańczowy, a nie jakiś taki <laughs> wymoczony, wymęczony. Klasycznie ciepła puszeczka, ale to nie jest problem. Minutę, tak jak mówię, bez problemu miał. Intensywny dym, intensywny kolor, naprawdę bardzo, bardzo gęsty, pięknie się kołtunił, także no, ciągle chyba będę stał przy tym, że lepszego dymu do 20, powiedzmy 5 zł nie znajdziecie. Testowałem przed chwilą dymy włoskie od Pirotecnica Manna, te Fumogeno Manna. One były dobre, poniżej 20 zł, tam powiedzmy o 18, 17, ale jednak gdybym miał wybrać tamte albo dołożyć piątkę i mieć te puszki, no bez porównania. Także zabieramy się za ostatni kolor i zobaczymy, jak to wszystko wypadnie, choć raczej niemiłych niespodzianek, szczerze mówiąc, tutaj nie przewiduję, bo trzymają się świetnie. Myślę, że z innymi kolorami byłoby podobnie. Warto by było też sprawdzić czarny. Niestety czarnego nie mam, ale no czarny jest najbardziej problematyczny akurat, więc fajnie by było go też sprawdzić. Także lecimy z zielonym.
No to cóż, po raz kolejny musiałbym powiedzieć dokładnie, dokładnie to samo, co przy poprzednich puszkach, także nie będę się powtarzał. Zostawię po prostu dziewiątkę z plusem. Zostawię tą dziesiątkę w razie W, gdyby coś ciekawszego się pojawiło w tej cenie, a wątpię. Naprawdę, szczerze mówiąc, skusiło mnie to, żeby przetestować też inne wersje kolorystyczne, bo tutaj było naprawdę świetnie i raczej się zgadza większość użytkowników tych dymów z samoceną. Nie bez powodu są one dość popularne i swego czasu na YouTubie ich testy również ładne wyniki kręciły. No po prostu są to bardzo, bardzo dobre dymy. W formie dość nietypowej, w formie tej puszki, nie takiej zwykłej świecy, ale wciąż no, wiele zastosowań, fajnie, że bez źródła ognia, tylko sama zawleczka, też na jakieś gry airsoftowe czy paintballowe się nadają, więc tutaj z dziewiątka z plusem zdecydowanie. Więc jeśli nie chcecie się bawić jakimiś mniejszymi dymami i chcecie przejść na trochę większy kaliber, zdecydowanie te puszki od Ark-O są warte i godne uwagi. Także zapraszam Was po raz kolejny do wzięcia udziału w konkursie, zapraszam po raz kolejny do linku w opisie i czekam na Wasze opinie poniżej w komentarzach.